Hans Christian Andersen, Księżniczka na ziarnku grochu. Był sobie pewnego razu książę, który chciał się ożenić z księżniczką, ale musiała to być prawdziwa księżniczka. Jeździł więc po całym świecie, aby znaleźć prawdziwą księżniczkę, lecz gdy tylko jakąś znalazł, okazywało się, że ma jakieś ale. Księżniczek było dużo, jednakże książę nigdy nie mógł zdobyć pewności, że to były prawdziwe księżniczki. Zawsze było tam coś niezupełnie w porządku. Wrócił więc do domu i bardzo się martwił, bo tak ogromnie chciał mieć za żonę prawdziwą księżniczkę. Pewnego wieczora była okropna pogoda. Błyskało i grzmiało, a deszcz lał jak z cebra. Było strasznie. Nagle zapukał ktoś do bramy miasta i stary król wyszedł otworzyć. Przed bramą stała księżniczka. Ale mój Boże, jakże wyglądała! Co uczyniły z niej deszcz i słota? Woda spływała z włosów i sukien, wlewała się strumykiem do trzewiczków i wylewała się piętami. Ale dziewczynka powiedziała, że jest prawdziwą księżniczką. Zaraz się o tym przekonamy, pomyślała stara królowa, ale nie powiedziała ani słowa. Poszła do sypialni, zdjęła całą pościel, na spód łóżka położyła ziarnko grochu i ułożyła jeden na drugim 20 materaców na tym ziarnku grochu, a potem jeszcze 20 puchowych pierzyn na tych materacach. I na tym posłaniu miała spać księżniczka. Rano królowa zapytała ją, jak spędziła noc. O, bardzo źle, powiedziała księżniczka. Całą noc oka nie mogłam zmrużyć. Nie wiadomo, co tam było w tym łóżku. Musiałam leżeć na czymś twardym, bo mam całe ciało brązowe i niebieskie od sińców. To straszne.
Wtedy mieli już pewność, że była to prawdziwa księżniczka. Skoro przez 20 materaców i 20 puchowych pierzyn poczuła ziarnko grochu. Taką delikatną skórę mogła mieć tylko prawdziwa księżniczka. Książę wziął ją za żonę, bo teraz był pewny, że to prawdziwa księżniczka, a ziarnko grochu oddano do muzeum, gdzie jeszcze teraz można je oglądać, o ile ktoś go nie zabrał. Widzicie, to była prawdziwa historia.